Witam, ja jestem SquiDo i to jest kolejny odcinek Poszukiwacza Przygód z Minecraft. Jak widzicie, jest troszkę inaczej, trochę się zmieniło, trochę dużo się zmieniło. Sweet! Pokażę wam mój domek w tym odcinku i jeszcze parę innych rzeczy ciekawych w nim będzie. Tak więc, zaczynając, zrobiłem tutaj balkon taki. Jest i od tej strony tutaj, i jest też od tamtej, gdzie zaczynałem odcinek. Jest to takie, powiedzmy, wzięte od wiecie kogo i krótko mówiąc jest to bardzo inaczej zrobione, jak widzicie sami tam. Jest to, ten domek to cały mój pomysł, sam zrobiłem. Te wszystkie, ten dach wreszcie jest tak, jak powinien być, tak jak mi się podoba. Jest, krótko mówiąc, estetycznie. I tutaj miałem zrobić, mieć zamiar taki piec, ale nie mam, jak widzicie, netherracku. Mógłbym tutaj wstawić drewno, je podpalić, ale sami zobaczycie, co z tego będzie. Pali się i znika. Akurat tego tutaj nie podpalę, bo to jest taki mały sposób na robienie takich, taki fajny sposób na robienie takich niepodpalających się rzeczy, a mianowicie zaraz wam pokażę, o co chodzi. Robicie takie półpłytki i z tego. A jak są takie takie dwie, ja to gdzieś widziałem na YouTubie, także to nie jest żaden mój pomysł. Żadne moje odkrycie, ja to na YouTubie tylko zobaczyłem. Jak widzicie, z półpłytek nie da się podpalić, a z tego znika. Z półpłytek nic z tego. A tam to zniknęło. Półpłytki są o tyle fajne, ale nie można ich podpalić. Wracając to, pewnie zastanawiacie się, skąd ja miałem tyle cegieł, żeby wykończyć tutaj całe. Otóż nawet nie musiałem chodzić na żadne takie dalsze spacery, ponieważ zrobiłem parę okien. Tutaj właśnie leje deszcz. Przepraszam, jeśli są jakieś za głośno czy coś w tym stylu. Fajnie deszcz wygląda swoją drogą. Jeszcze ciemno się robi, ale w domu jest, jak mam nadzieję, jest jasno.
Fajnie mi te okna wyszły. Tym się mogę pochwalić. A tutaj będzie... Jeszcze nawet nie powiem, co tutaj będzie, bo jeszcze nie wiem, czy mi to wyjdzie. Mam pewien zamiar, co by tutaj zrobić. Tutaj zrobiłem sobie takie dwie drzwi. Te tutaj będą gdzieś prowadzić, ale jeszcze nie powiem gdzie. Jak widzicie, jest ciemno za oknem. I tutaj też mam pewien plan, żeby przenieść tutaj crafting boxa, prawdopodobnie tutaj przeniosę i jeszcze nie wiem, co tutaj przeniosę. Przeniosę crafting boxa i piece. Tak, tutaj będzie cała taka piekarnia, crafting boxe i skrzynki. Tutaj będzie niszczarka do lawy, z lawą, niszczarka, przepraszam, niszczarka z lawą w środku, której będzie się wrzucać takie itemki. A tutaj oczywiście źródełko wody. To mniej więcej działa tak. Kurczę, ale ten deszcz jest głośny. I nic się nie zmieniło, nic nie straciłem. A tutaj taki obraz zrobiłem, bo chciałem jakoś zwiększyć estetykę tego domu i w ogóle. Jeśli chodzi o podłogę, to będę ją jeszcze zmieniał, tylko muszę zdobyć więcej węgla, więcej tego kamienia, te, tego tutaj cobblestone'a, widzę, to trzeba przetapiać. I ogólnie może jeszcze jakiś dywan sobie zrobię na środku, ale jak widzicie, akurat teraz nie mam zbyt dużo wełny. Trochę tego jest, ale nie aż tak dużo, żeby zrobić dywan. I jeszcze to nie jest tak całkowicie skończone, bo na pewno będę jeszcze tam zmieniał, tutaj i tam też coś zrobię. Ale i tak jestem dumny z tej konstrukcji tutaj. Kurczę, lagi są. Niestety, okej, już spoko. Widzicie, deszcz jest, jest noc, więc ja pójdę spać. Komputerku, proszę. Please. Nawet dzień wstał, ale to jest i przestało padać. Jeszcze muzyka z Minecrafta. Lubię muzykę z Minecrafta, fajna jest taka. Oddaje nastrój tej gry. Wow. Takie dziwne są bugi, ale to przechodzi. Od razu myślę, że to tylko kwestia grafiki.
Dobra, i chciałem jeszcze zrobić sobie gdzieś kopalnię, tylko nie wiem jeszcze za bardzo gdzie. Bo tam będę miał te crafting boxy. Tutaj też nie za bardzo. Ale myślę, że to miejsce akurat będzie dosyć dobre. Tak, na trzy. Okej, na trzy. Tak, tak, kopię kilofem drewno. Nie musicie mi o tym mówić. Wiem to sam doskonale. Okej, da się stąd wyjść. I zrobię jeszcze schodki. Chcę mieć schodki, bo schodki są takie fajne. Okej. Niech będzie tyle. Myślałem, że po trzy jest jednego. Jeszcze jeden poziom drewna wykopać. A co mi tam szkodzi? Mogę wykopać. To nie jest aż tak strasznie dużo. Wow, tu już są cegły. Dobra, użyćmy trochę światła na tą sprawę. I jak to wygląda? Nieźle. Kolejny kilof. Pamiętam, jak jeszcze kilka dni temu miałem taki wielki zapas kilofów, że było ich pełno strasznie. Miałem ich chyba połowę ekwipunku. Bo tak myślałem, że się przydadzą. Okej, stąd chyba mogę kopać. Wow! A tego się to nie spodziewałem.
<laughs> Super. Pewnie na pewno tutaj oskrze. Oszkle? Tak. Mam czasami pewne trudności z wymawianiem wyrazów po polsku. Oszkle to tutaj. I będzie takie fajne zejście ze szkła pod ziemię. Coś czuję, że to może być długi tunel. Nie tutaj. Właśnie po to noszę za sobą dirt. Dirt się bardzo przydaje. Dobra. To tutaj zrobię jakoś następnym odcinka, ale chciałem się dokopać tutaj pod tą ziemię. I właśnie teraz nie wiem, jak to zrobić. Chwila. To tutaj. No pewnie pięknie. Jest. Więc jeszcze nie wziąłem drabinek. Chwila, skoczę po drabinki. Miałem jeszcze dużo drabinek, jeśli chodzi o ten. Ale to wejście małe. Jest, przedostałem się. trzydzieści dwa. Dobra, biorę wszystkie. I pochodni też już jest mało, ale nie martwię się na razie pochodniami. Pochodnie można dorobić. Wow, ale to wygląda. Uwielbiam, jak coś tak bardzo fajnie wygląda.
Tak, i jeszcze więcej. Oh no. Okej, jest. Już się bałem, że tego nie ma. I zrobię sobie teraz pochodnie. Tak, sześćdziesiąt cztery, piękne. Tak, i jeszcze jest jedna taka kwestia. Jeśli chodzi o mój save, to może kiedyś go dam. Mam takie plan, żeby go kiedyś dać, ale nic nie obiecuję, że to kiedyś będzie już tak szybko. Mam taki plan, że kiedyś go dam. Kiedyś na pewno go dam. To jest oczywiste, że kiedyś go dam. Nie wiem jeszcze, kiedy to będzie, ale cierpliwie otrzymają mojego save'a. Możecie też zauważyć, że z każdym odcinkiem buduję coś nowego, coś ulepszam, jest mój save coraz lepszy, więc myślę, że warto czekać. I więcej pochodni. Bo wiecie, dostałem w sumie to chyba pięć jest komentarzy na temat save'u, dostałem dziesięć wiadomości odnośnie tego, czy ktoś chce dostać save'a. A save na pewno kiedyś będzie. Także nie martwcie się tym save'em, tak strasznie można zbudować coś takiego na swoim świecie. Zresztą w pierwszym odcinku podałem seed. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to może sobie wpisać ten seed do generatora map i będzie miał dokładnie taką samą mapkę jak ja. Trzeba tylko zbudować takie rzeczy jak ja mam i będzie. Nie wiem, jak będzie jest dokładnie z respawnem, ale ja miałem respawn w tym miejscu. Myślę, że respawn się nie zmienia. Nie wiem, nie znam się tak dobrze na seedach. Właśnie. Okej, widzę, że czas tego odcinka dobiega końca. Więc ja już kończę, a wy komentujcie, subskrybujcie i bawcie się. Świetnie.